O, Alex, widzę cię! Jeremy, poznaję cię po głosie!
O nie!
Alice, możesz wyjść zza krzaka!
Och nie, znowu!
W co się bawicie, drogie mini-traki?
Wchowanego!
Ale nie jesteśmy w tym dobrzy. Lisa bardzo szybko nas znalazła.
Haha, a czy wiecie, kto jest prawdziwym mistrzem wchowanego?
Nie, a czy ty to wiesz, dziadku?
Mistrzem jest Sowa, a ja mam dzisiaj dla was zadanie. Mini-traki, zapraszam do stacji kontroli.
Hurra! Ku nowej przygodzie!
Drogie mini-traki, przed wami zadanie, dzięki któremu nauczycie się chować jak sowa. W tym celu musicie jej poszukać i znaleźć w lesie Trucksville.
Ale jak ją znaleźć?
Wszyscy powinniście zachowywać się bardzo cicho, a także być spostrzegawczy.
Czy to znaczy, że jedziemy na biwak?
No pewnie, Jeremy. Zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by przeniosła was do lasu. Jesteście gotowi?
Hurra! Tak!
4, 3, 2, 1. Mini-traki w drogę!
W jaki sposób mamy znaleźć tę sowę?
Rozdzielmy się, dzięki temu będziemy mieli większe szanse.
A? No chodź do mnie! Znalazłem cię!
Bum!
A!
Co się stało?
Co się stało?
<laughs> Trochę się wygłupiam przed Jeremim.
Ale śmieszne! Dobrze, zaczyna się ściemniać. Rozwijamy namioty.
Dobry pomysł!
Dobry pomysł!
W samą porę. Skończyliśmy z namiotami.
Ha?
A więc, mini-traki, wciąż nie znaleźliście sowy?
Nie, dziadku. A teraz jest już noc i będzie nam jeszcze trudniej.
Głowa do góry! W mobilnym warsztacie mam wszystko, czego wam potrzeba.
Wyposażyłem was w reflektory, abyście mogli szybciej znaleźć sowę w nocy. Sowy w ciągu dnia śpią, a właśnie teraz budzą się.
Naprawdę? My mamy na odwrót.
Masz rację, dlatego sowę tak trudno znaleźć o tej porze. Wszystko przed wami.
Dobrze!
Dobrze, ruszajmy!
Co to za śmieszny odgłos?
Tak jakby gdzieś w lesie płakała mała sówka.
Podjedźmy, nie robiąc hałasu. To dziwne, nic tu nie ma.
Tylko spójrzcie, tam! Coś na nas patrzy!
To nasza sowa!
Ależ ona się dobrze ukryła!
Cały czas była w dziupli na drzewie, prawda?
Oczywiście, że tak. Odkryliście właśnie sekret wszystkich sów. Już bardzo późno, musicie iść spać. Wracajcie do namiotów. Chyba wam jeszcze nie mówiłem, że w młodości byłem bardzo dobry w grę w chowanego. <laughs> Pamiętam, że kiedyś, gdy... Ale gdzie oni się podzieli? O! Zaskoczyliście mnie!
Prawda, dziadziusiu, że tym razem dobrze się schowaliśmy?
W rzeczy samej, jak prawdziwa sowa. Wszyscy zasłużyli na puchar gry w chowanego.